Dobra, siema, siemano widzo, widzowie. Wracamy. Ej, albo ja bym leciał na jeszcze bardziej lepszą. Tu. No w sumie to jest daleko. Ja mam już subika. A trzeba jakieś komentarze czy coś? Stream snajpowania. O, ale ham. Przecież... Ej, ale że ninja tak banuje? Gdzie? Dobra, to ja już tu jestem. Ta księżniczka jakaś powolna. Ja też jej nie mam. To jest jedyna, której nie mam. Mi jednej brakuje, nie? A ja nie mam żadnego lutu. Dobra, impulsy. Ja biorę opony. Podzielmy się. Mogę to? A to ja biorę. Dobra, spoko. Pa- Patryk, jak ci chilluj, bo i tak się nie słyszą widzowie. Ja też. Maszynowo. Nie, ja, ja, ja lutuję ten drugi. Ale chodź blisko siebie, człowieku, to z custom. Biją już z cytadeli. Stałeś? Też mega mocno zostałem. Yy, pięćdziesiąt na biało. Ja też. Ej, rzucaj mi impulsy. Nara. Ej, uciekamy stąd. No, ja próbuję coś ich obić. Dobra, chodź, nie ma co, nie mamy. To jest zero budowania, nie ma co. To jest na I Q. O nie! Ja mam lotnika, ale mocno. No to, ale tam nie ma nic. Ja mam ino pistol. No, dobra taktyka.
Ole mocno. Ej, to musimy się blisko trzymać. Dobra. No ja robię kampę. Stara kampa. A... Dobra. Ja tu lutuję dół. Jedna skrzynka. A ja mam P M A. Dobra, pistol i, i złop. Ej, ja muszę użyć złopa, bo ja nie mam. Czemu? A no właśnie, ale Webzon. Na oponach. No. Dawaj. Ale nie mamy strefy, zaraz idzie. Ej, patrz, patrz na moje I Q. Ja tam jestem. Byłem. A ja jestem na kampie. A tam trzeba podłogę postawić. Czekaj, ja już się wbijam. Tylko biorę oponki. Dobra, mam oponki. A słabsze. Widzowie, ja mam słabszego P M A. Ale trudno. Ja mam zwykłego. Oj, pompa! Ale słaba. No ej, trzydzieści dwie osoby. Ale to trzeba być top jeden, żeby... Dobra, dawaj, dzielimy się. Ja biorę Skara. No. Dobra, ja piję soczek i lecę. Kto? W ogóle ekran się zaćmił. Dobra, mam splesze. Ojeju, ja nie. Ej, ale w ogóle, człowieku, tak za dziesięć lat to jestem bardziej niż on popularny. trzynaście tysięcy. Ja mam już subika. O kurde.
To czemu tak nie lubisz? Nie robisz? Dobra. A to mi zostawiłeś takie gówienko. No wiem. Ja sobie wyrzucam jakiegoś D M R-a. Ej, a mgieła jest naprawiona? Ej, a pistolet czy trzy kewy? O ja, dzięki, ale ja już go piłem. Dobra, ja mam sześć spleszy, mgiełę i ja biorę za... No mam soka. Kurde. Plan jest taki, że pokaz co mnie zrobimy z Patrykiem Skybase. Ja już mam lotnika, więc mamy dół. O, ja mam też rzadkości. A to... Ej, dasz... A ile masz ammo do pompy? No to daj trochę, bo ja mam automatikala i mam osiem. Dzięki. Ja bym nie szedł. To jest zbyt niebezpieczne. Ej, trzeba wygrać gierę, żeby yy, dostać fałdolca. Ale tu już pocuchy będą. No nie. Ale zapomniałem, że ty jesteś celem. Ej, człowieku, tu masz soczki. Ja mam jakiś węgiel. Ej, jaram się! Ale ja tego nie widziałem! Już nie, mówię, że już nie... Jesteś celem. No mówię, że już nie jesteś. Dobra, lecimy, widzowie. Damy radę, to dwadzieścia. Cztery. Wiem no. O, węgiel.
No bierz! Ja nie mam ammo, człowieku. Gdzie lama? A tu. Ej, uważaj gościa! No, po lewej. Wiem, ale ty strzelasz prosto. Bierzesz śruta? No spoko. A daj ammo do... Zostaw to. Ja mam mega mało ammo do pompy. Ej, to się opłaca brać. Dzięki, bo ja mam automatikala. Uważaj z lew... Chodź na trzeciego. O. Kamehame mają. Ja mam... Nie idź, cofam, cofam, cofam. Niech się wybiją. Uciekamy stąd. No to wiem, mówiłem ci przecież, że jest. Uważaj, ktoś lotnią leci. Nie no, ja sprawdzam tu gościa. Tam się siekają. I jeden pod mostem jest. Laser, on ma, on ma biało. On dostał takiego bombę od tamtego. No człowieku, on ma na biało. Nie idę. Czekaj. Ja, <laughs> chociaż ja do niego strzelałam. Ale beka z niego. Już przychodzę do ciebie. To ja cię nie blokuję. Ty bierzesz prawą. Albo na odwrót. Leczy się tu! Gościu na biało jakiś ma. Ej, uważaj! Już chciałem budować. Szybkie leczenie. O, ja już chciałem budować, dlatego dedłem. O, ja biorę Skara. Ja biorę kewy. Ej, poczekaj na mnie, ja się leczę. Chodź, poczekaj na mnie. Ja się leczę. Ile tam deku leci? Ej, możemy ich kam... Ja biorę chmurkę. W sumie zależy gdzie będzie. Ej, auto! Na blisko! Lambo. Ktoś się leczy od lewej. Za...
No ja nie strzelam na cichacza. Uważaj! Zajaram go! Przecież on ma zero totalne. Nie wiem, co ja robię. Dobra, lecę. Chodź tu, tu, tu. To tu jest krzaczek fajny. W strefie. Ej, jestem zaznaczony. No to chodź, ciśniemy. Kto? To niech ogląda. Dobra, spoko. I teraz takie okaże się, że on ogląda później mój odcinek. Tak. Też ma tą... Jak popularni, tylko trzynaście... Ej, trzeba sokoła zbić. Cicho. Ej, ej, ktoś idzie. Na blisko. Tu jest, tu jest. Tu jest. Ja ich widzę. Te dwa. Nie, nie strzelam. Mam skara, ale nie strzelam. Kto tak powiedział? Ja uciekłem, a tu jest drugi. Chodź do mnie szybko. Gdzie ty jesteś? Co ty za maniany odwalasz? Chodź tu. Uważaj, dostaję bomby. Ej, wywalił mnie, wywalił mnie. Z tego fortu, fort, fort, fort. Jeden splash. Ja też. Ewakuuję cię. Dzięki. Dzięki, dzięki ziom. Ja i tak lotnika miałem. No wiem. Ja mam skara. Ej, blisko są. Podjeżdża nas. Lotnik. Na lotni. Znaczy na obłoku Kinto. No na chmurce, krótko mówiąc. Dobra. No mega, dzięki. To jest team. Chodź, chodź na dachu, tu jesteśmy bezpieczni. I tu coś jest, co jest na dole? Skar i pompa. Właśnie po to idę, ale fajne. Ja tego nie biorę, bo to się nie przyda.
Ej, uważaj, tu są gdzieś. Poczekaj, ktoś z lotni leci. Ale ja, po co? Automatika, to jest sam... To jest budowanie, bez budowania. Tam. Ej, my jesteśmy top dziewięć. Ej, sześć teamów jest. Uważaj, tam leci ktoś. Ja mega, człowieku, ja, ja mam tak napocone palce. Ej, tam są, mocno. Dobra, przejdę do ciebie, ja mam lotnika. No bo te, to, to, te okno. Ja już chcę budować. Ej, uważaj, leci gościu. Kto to wali? Cały czas. Z łuku. Ej, ja nie mam jak. Wiem. Pomocy, ja ci nie pomogę, sorry. Mam się... Ja mam śrutę. Chodź. Kamehame używają. To nie do mnie. Ty leżysz, gościu. No i leżę. Dobra, widzowie, siedemnaście minut odcinek. Nara.